Takie pytanie mam. Produkcja z paneli niby trzy kilowaty z hakiem. Zużycie sto siedemdziesiąt, kilowat siedemdziesiąt sześć. A tutaj na watomierzu kilowat, nie wiem, czy pobiera, czy oddaje, bo mam ustawione, że nadmiar oddaje. Proszę o radę. Czy on oddaje do sieci, czy pobiera? Niby moim zdaniem no oddaje. Jest to hybrydowy i jest ustawione, że oddaje. Akumulatory mi niestety wysiadły, więc musi być podłączony do sieci. Dzięki.